Dzień dobry, witam Was serdecznie w moim podcaście. Dzisiaj moim gościem będzie Łukasz Klugiewicz.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiali sobie o tym, jaka jest różnica u zawodnika, który startuje na, uważam, że dosyć wysokim poziomie sportowym, jeśli chodzi o trójbój, między sezonem tak zwanego offa, a sezonem startowym, jeśli chodzi o treningi i żywienie. Po pierwsze, moje pytanie takie wstępne będzie takie, jak wyglądał cały Twój sezon, nazwijmy to roztrenowania, lżejszych treningów, jeśli chodzi o ten moment pomiędzy Twoim ostatnim startem w czerwcu, a przygotowaniami do kolejnego startu.
W tym roku się udało nie popsuć tak jakby po ostatnich zawodach, więc w końcu chyba pierwszy raz w życiu dzięki temu, że mam fantastycznego trenera, którym jest Paweł Jurczyński, którego serdecznie pozdrawiam. W końcu jestem nieposypany, więc w tym sezonie wygląda to całkiem inaczej, bo mogłem przetrenować tak jakby ten off-season i połatać tak jakby te brakujące elementy i zrobić powiedzmy jakiś progres. Mam nadzieję, że to teraz w sezonie odda, bo zrobiliśmy dużo, dużo fajnych rzeczy. Co, trenowałem 3 razy w tygodniu, relatywnie lekko, robiliśmy bloki 5-tygodniowe. Początek bloku był bardzo lekki, dość duże skoki i koniec bloku, ostatnie 2 tygodnie były dość ciężkie. No i myślę, że to całkiem fajnie zadziałało. Poszliśmy w tak jakby pauzy w ruchu, co bardzo poprawiło ciągi i w sumie jest to fajne narzędzie treningowe, tak jakby, że bardzo dobrze przyzwyczaja głowę do dyskomfortu, a no niestety ciąg jest taką rzeczą, że trzeba tak jakby ogarnąć ten dyskomfort, tak jakby i dać z siebie jak najwięcej, więc bardzo fajnie myślę, że to zadziałało i fajnie ustawia głowę, żeby się przyzwyczaić do tego, że jest ciężko i niewygodnie i w sumie się odnajdujemy w tym.
Okej, no to co ja na pewno zauważyłam po tych treningach, to strefa chyba dyskomfortu absolutnie została tak jakby twoim drugim domem, jeśli chodzi o ten sezon. Ja osobiście nigdy nie widziałam wcześniej, żebyś trenował na takim poziomie siłowo, jednocześnie z pauzami, jeszcze na tyle powtórzeń i to wszystko było zgrane jakby w tych treningach tak, że faktycznie początek był chyba trochę aż za mocny, tak jakby tego twojego sezonu treningowego, bo pamiętam, że te treningi wszystkie wyglądały jak treningi w piku, prawie że jeśli chodzi o moje jakby odczucia, że faktycznie były ciężkie, było tam dużo. Już ostatni blok był bardzo fajny w sumie, bo ja z takiej swojej perspektywy mogę powiedzieć, że już w ostatni piątek czułam się prawie jakbyśmy byli na jednym z ostatnich SBD przed zawodami. Łukasz robił w sumie i w przysiadzie i w martwym ciągu swoje takie treningowe rekordy. Jakbyś mógł o tym powiedzieć, jakie to były wyniki względem tego, co zwykle robisz, szczególnie jeśli chodzi tak jakby o martwy ciąg.
To martwy ciąg zrobiłem 325 na trójkę, ważąc jakieś, nie wiem, ze 145 kg, więc jak na to, że w sezonie startowym ważę jakieś 155 kg, to całkiem chudo i w sumie nigdy w życiu nie zrobiłem więcej niż jednego powtórzenia na takim ciężarze, więc, bo wcześniej robiłem tylko gdzieś tam od 300 kg w górę same jedynki, no i zaczęliśmy robić większe repy na dużych ciężarach i mam nadzieję, że to odda całkiem fajnie.
Super, a jeśli chodzi o siady, teraz robisz siady w neoprenie? Znaczy do tej pory robiłeś, jak to się teraz przekłada twoim zdaniem, jak ty się czujesz w tym przysiadzie, co z tym przysiadem też ewentualnie robiliście, zmienialiście?
Siady w neoprenie, tak jakby uważam, że poszły mocno do przodu. Nie lubię siadać w neoprenie, bo moje kolana nie lubią siadać ciężko, tak jakby nie dogadują się z neoprenem i co, no ten siad się trochę wyrównał, bo no niestety przez moją kontuzję tak jakby ten siad jest krzywy i taki trochę rozlatany, ale staram się robić i Paweł wymyśla rzeczy, żeby to było jak najprostsze. No i tyle, myślę, że to idzie do przodu.
Skoro już opowiedziałeś tak jakby o tym sezonie, który teraz się kończy, powiedz proszę, ile tygodni zostało ci do następnego startu? No i też jak uważasz, jak macie ewentualnie zaplanowane z Pawłem, jeśli chodzi o same takie założenia treningowe, czyli jak te repy będą wyglądały, czy dalej trzymacie się większych objętości, czy już coś tam zmieniacie? No i oczywiście ile dokładnie tego czasu do zawodów jest, bo to też na pewno wszystkich będzie ciekawiło, kiedy są najbliższe zawody.
Aktualnie zostało 20 tygodni, bo teraz mam tydzień deloadu, później zostało 19 tygodni przygotowań, plus ten tydzień ostatni, czyli łącznie jest realnie 21, ale 19 tygodni jest samych przygotowań, ten ostatni tydzień to jest na dojechanie tak jakby do miejsca startu. W sumie co, no planu jeszcze tak na dobrą sprawę nie ma, będziemy się zwalniać teraz w tym tygodniu z Pawłem i ustalać co dalej. Myślę, że ten pierwszy blok, który będziemy robić 5-tygodniowy, będzie bardzo podobny do tego, który teraz robiłem. Taki, żeby się rozruszać i myślę, że będzie całkiem ciekawie, patrząc na to, że ciężary w tych ciągach tak jakby robię największe ever, kiedy robiłem, więc myślę, że powinno być fajnie w tym sezonie i ten ciąg w końcu powinien być całkiem spokojny.
Okej, teraz jakby skoro już wiemy mniej więcej, jak zmienia się ta kwestia treningowa, powiedz mi proszę, jak jest z jedzeniem, skoro mówisz, że teraz ważysz okolice tam 145 kg, Czy jakoś na ten moment masz, nie wiem, liczysz te kalorie, tak jakby wiesz dokładnie, ile ich jest, jak się zmienia ewentualnie tak jakby może też twoje podejście do jedzenia między tym sezonem roztrenowania a sezonem przygotowawczym do startu?
To w sezonie, powiedzmy, roztrenowania staram się jeść tyle, żeby jakkolwiek utrzymać wagę i tak spadam z wagą jakieś 10-15 kilo, bo najmniej chyba ważyłem, nawet myślę, że poniżej 140 kg. Teraz już tam zacząłem troszeczkę jeść, żeby tej wagi trochę zrobić, no bo ważę 140, powiedzmy, że 5 i w off-seasonie tak jakby staram się jeść tylko tyle, żebym miał siłę tak jakby na trening i nie przywiązuję jakoś dużej uwagi do jedzenia. Staram się po prostu jeść cokolwiek, żeby w miarę to działało. No w sezonie jest całkiem inaczej, no bo w sezonie to jedzenie jest już dopięte. Ogólnie moje podejście do jedzenia jest dość zabawne, bo mam tak, że wybieram sobie jakieś jedzenie i jem je przez 2-3 miesiące codziennie to samo. Aktualnie jest to omlet z masłem orzechowym i czekoladą. Jem to 2 razy i później jem 2 razy spaghetti. I to w sumie wszystko. Z tego wychodzi tam, nie wiem, z jakieś 5 koła mniej więcej kalorii. Do tego jak dam radę i się wyrobię czasowo, to dojadam wieczorem parówki, które też są mniej więcej za jakieś 1000 kalorii. Do tego wypijam 2 butelki wody z sokiem, takim jak u babci się kiedyś piło, z Herbapolu chyba. I to mi daje też jakiś gratisowy 1000 kalorii. I do tego zjadam, w zależności od tego, jaki mam tam dzień i ile mi się chce, no to od 6 do 10 batonów i to daje od powiedzmy 1500 do 2500 kalorii, więc całkiem sporo się tego zbiera w ciągu dnia. No i na razie to wystarcza, żeby ważyć tam jakieś 145 kilo, nie? Czyli jem, nie wiem, z jakąś ósemkę mniej więcej teraz. No to jest kwestia tam, nie wiem, 2-3 tygodni, kiedy mniej więcej pilnuję tego jedzenia i no, bardzo mocno widać tak jakby to na treningach i na sile na treningach, że no jak to jedzenie jest dopilnowane, no to jest całkiem inaczej. No i też regeneracja jest dużo, dużo lepsza, bo mniej więcej od tam powiedzmy z 3 miesięcy mam zegarek, który mierzy tętno i spanie. No i jest no duża różnica, tak jakby nawet też jeżeli tam jak byłem trochę chudszy, to było więcej czasu, była lepsza pogoda, to wkręciłem sobie chodzenie. No i dzięki chodzeniu tam 12-13 tysięcy kroków przez mniej więcej 8 tygodni jest różnica w tętnie spoczynkowym prawie o 20 punktów, więc to bardzo dobrze wpływa na serce i na regenerację, także warto takie rzeczy robić.
No tu też właśnie pod tym względem bardzo często, jak prowadzę ze swojej perspektywy tak jakby zawodników w takich wagach mniej więcej właśnie od 100 kg w górę, to często kontrolujemy właśnie ciśnienie i tętno i sama często dostawałam pytania o to, jak to wygląda u takich ciężkich zawodników, więc tu też proszę powiedz, jak wygląda u ciebie ciśnienie w sezonie, bo ostatni raz jak ty badałeś tak naprawdę, to ciśnienie w sezonie, był taki film, gdzie kilka osób zwróciło uwagę, że Łukasz jest czerwony, że sapie i tam parę innych rzeczy. Byłam bardzo ciekawa, jakie ma ciśnienie i Konrad Blewąska, którego serdecznie pozdrawiamy, przywiózł nam taki specjalny ciśnieniomierz na wielką łapę dla tak zwanych otyłych ludzi. I to ciśnienie jakby było mierzone jakby bezpośrednio w sezonie, więc powiedz, jak ono wyglądało i też jak wygląda twoje tętno spoczynkowe obecnie i z jakiego schodziłeś, bo to też jest może dla niektórych osób ciekawe.
To w sezonie mam, nie wiem, tam 120, 125 na jakieś 75, 80 i tętno spoczynkowe teraz jest 61, więc no da się być grubym i mieć całkiem sprawne serce. No i też warto czasami się przejść do kardiologa, żeby zrobił echo. No i zobaczył, czy tam nic się nie dzieje złego i byłem u kardiologa ile chyba z 2 lata temu.
Tak, no.
No i powiedział, że wszystko jest git, że mam tam przyjść za jakieś 2 lata mniej więcej, także pewnie może teraz albo przed sezonem, albo już po sezonie tak jakby się wybiorę, żeby zobaczyć co i jak, ale tak jakby z sercem nic się nie dzieje złego, więc tak jakby warto dbać o to, żeby to ciśnienie było w normie, chodzić na spacery i można być grubym i całkiem powiedzmy, że wytrzymałym. W sensie biegaczem nie zostanę, ale tak jakby daje to dużo pod względem takim, że jeżeli trenujemy dość ciężko, tak jakby, no to też ten czas powiedzmy między seriami, jeżeli właśnie pospacerujemy, porobimy jakieś cardio, to dzięki temu ten okres odpoczynku pomiędzy seriami jest tak jakby krótszy i też no niestety będąc grubaskiem, tak jakby jak mamy do zrobienia, nie wiem, 5-6 powtórzeń, powiedzmy, no nie wiem, jakieś tam 2,7 czy 300 kilo, no to jak nasze serce się wkręci tak jakby wyżej, no to niestety szybciej nam się światło odetnie i tak jakby realnie może nasze ciało, tak jakby jeżeli chodzi o właśnie o mięśnie i o takie rzeczy da radę, no to niestety głowa będzie tak niedotleniona, że zgaśnie nam światło i możemy zrobić więcej, a nie zrobimy i jesteśmy niedotrenowani, więc tak jakby lepiej być całkiem, w sensie dbać o tą wytrzymałość, no bo wtedy możemy przerobić więcej objętości, no i wtedy tak jakby długoterminowo będziemy dużo silniejsi, no bo im więcej objętości przerobimy, tak jakby w tym okresie takim przygotowawczym, tym powinno się to fajnie przełożyć na wyniki w tym okresie startowym, gdzie już stricte tak jakby przekuwamy tą objętość w siłę, nie?
Okej. Jak najbardziej jakby tu ze swojej takiej bardziej powiedzmy profesjonalnej strony się jak najbardziej zgadzam. Ja zawsze zachęcam wszystkich moich grubasków, nazwijmy to tak potocznie, do tego, żeby się jednak ruszali pozatreningowo, bo właśnie w sumie ten pomysł, o którym powiedziałeś, że w tym okresie roztrenowania tak jakby jak było miejsce i była też oczywiście przy okazji pogoda, bo był to okres taki wiosenno-letni, jak była przestrzeń na to chodzenie, to faktycznie jakby wykorzystanie tego sprawiło, że to tętno dalej ci się utrzymało, tak?
Mhm.
Po tym jak spadło. I jak wcześniej mierzyłeś kiedykolwiek tętno, czy nie mierzyłeś, jakby jak to wyglądało przed tym, jak...
Raczej nie mierzyłem, a tak jakby no, mam ten zegarek chyba, nie wiem, ze 3 miesiące i tak jakby mniej więcej to, jak zacząłem mieć zegarek, się zbiegło z tym, jak zacząłem chodzić i mam pomiary, gdzie tętno spoczynkowe było na poziomie tam okolice 78-80, tętno w nocy spoczynkowe było w poziomie, nie wiem, 65-70, no i dzięki spacerom tak jakby przez 2 miesiące udało się zbić to tętno prawie o 20 tak jakby uderzeń na minutę, więc uważam, że tętno spoczynkowe na poziomie, nie wiem, tam 51 czy 52 u gościa, który waży prawie 150 kg, to jest całkiem akceptowalny poziom.
No i też tak jakby tu na pewno wytrzymałościowo samo to, co mówisz właśnie a propos powtórzeń, czy tego, jak się żyje na co dzień, to zakładam, że jest po prostu dużo łatwiej, jakby z, nie wiem, takimi zwykłymi czynnościami jak pójście na zakupy czy wejście po schodach, tak jakby domyślam się, że jest to dużo łatwiejsze. Teraz powiedz proszę, jeśli chodzi o jakąś taką ogólną suplementację, czy ty suplementujesz cokolwiek tak jakby, czy raczej nie? Mam tutaj na myśli stricte witaminy, omegi i tym podobne.
Aktualnie jest to jakieś 20 tabletek rutinoskorbinu i witamina D3, bo walczę z przeziębieniem, a tak poza tym to w off-seasonie dzięki temu, że moja dieta jest powiedzmy, z jednej strony nie zwracam na nią uwagi tak jakby w off-seasonie, ale i tak, i tak przez to, że żyję z dietetykiem, to moja dieta jest ogarnięta, więc tak jakby ja nie zwracam na to uwagi, ale ty tak, więc tak jakby to i tak działa, więc nie muszę tak jakby nic suplementować. Tak jakby wystarcza tak jakby, nie wiem, magnezu, tak jakby tych wszystkich rzeczy po prostu z jedzenia i nie suplementuję praktycznie nic, a w sezonie startowym wiadomo, że to ciało tak jakby dostaje trochę bęcki, więc tak jakby też no, jesień i brak słońca, więc witamina D3, jakaś omega tak jakby przeciwzapalnie, no i wiadomo jakiś tam magnez i takie pierdoły, tak jakby no to po to, żeby na treningu skurczaki nie atakowały, no i I to tyle, nie?
Tu będzie trzeba wkleić atakujące skurczaki, ewidentnie. Dobra, teraz jeśli chodzi o już takie typowe przygotowania, to jeszcze moje pytanie a propos regeneracji, czyli ze swojej strony jakby wrzucę tutaj tylko spostrzeżenie, które często widzę u zawodników, którzy już są na dosyć wysokim poziomie i często zdarzają się im czy jakieś kontuzje, czy problemy zdrowotne wszelkiego rodzaju, tutaj już nie będę wchodziła w szczegóły. Bardzo często jakby właśnie suplementują ogromną ilość różnych gdzieś tam rzeczy, które mają im pomagać, ale nie za bardzo zwracają uwagę właśnie ani na ruch taki pozatreningowy, ani na pozostałe kwestie regeneracyjne. Więc powiedz proszę w tym okresie, gdzie już masz przygotowania, o co dbasz przede wszystkim, jeśli chodzi o regenerację? Czy stosujesz, nie wiem, jakieś tam właśnie, czy chodzisz na fizjoterapię, zabiegi jakieś odnowy, jak wygląda sen i tym podobne rzeczy?
Tam kąpiele kreatynowej Luxie Blueberry Muffin. <laughs> To robi cuda. Stasiu potwierdza. A tak naprawdę to tak, w okresie takim startowym już bardzo ważny jest sen i powiedzmy, że mam sprawdzone już powiedzmy na 2 albo 3 startach, że ostatnie te 2-3 miesiące przed startem to staram się tak jakby, no wiadomo, że też pracuję normalnie jak każdy inny człowiek i wstaję o 6 rano i przyjeżdżam do pracy na 7 i zależy od tego, jaki to jest dzień, no to pracuję albo krócej, albo dłużej, ale no i tak tam powiedzmy 18 to jest całkiem dobry wynik, jak skończę pracę. I staram się tak jakby no spać, żeby tam chociaż te 7 godzin było spania, no bo niestety jakbym poszedł spać o godzinie, nie wiem, 21 czy 22, to problem jest taki, że nie wyrobię się z jedzeniem w ciągu dnia i nie jestem w stanie przejeść kalorii, a niestety trzeba jakoś to połączyć tak jakby ilość zjadanego jedzenia z czasem tak jakby na to. I no to jest tak jakby istotne, plus właśnie to, co chcę powiedzieć, to że praktykuję to, że w każdą możliwą jakąś tam wolną chwilę, typu nie wiem, jakaś praca mi się odwoła, mam chwilę czasu, coś tam wypadnie, to wtedy kładę się na kanapie i idę spać i czasami, nie wiem, to jest pół godziny, godzina, godzina 15, tak jakby w zależności ile jest czasu i tak jakby staram się poświęcić każdy wolny czas, tak jakby to jem, kładę się spać i później wstaję tak jakby z powrotem do pracy, żeby dospać w ciągu dnia jak najwięcej. To jest raz. No i dwa, że udało mi się ogarnąć tak, że właśnie kalendarz sobie tak poczyściłem, że właśnie jak robię ciężki trening, to po ciężkim treningu już staram się nie brać pracy, bo raz, że jestem no, mało kontaktowy, że tak powiem, i komunikatywny. To drugie, że jakość mojej pracy by była no, niewystarczająca, więc wolę tak nie pracować. A dwa, że no lepiej tak jakby już zjeść posiłek i się regenerować po treningu, więc na całe szczęście się udało tak zrobić. No i też co, no w sezonie jestem, teraz ostatnie 2 lata było tak, że się udało, że byłem mniej więcej raz w tygodniu, czasami 2 razy w tygodniu u fizjo, w zależności od tego, jak była potrzeba, ale powiedzmy, że w sezonie ten raz w tygodniu uważam, że przy takich ciężarach tak jakby jest to potrzebne. No i w sumie tak jakby no można powiedzieć, że to działa, bo w ciągu 2 lat tak jakby no powiedzmy ilość kontuzji jest drastycznie mniejsza, no i też nie są to jakieś takie poważne kontuzje, więc tam nie wiem, coś tam się naciągnie, coś tam poboli, ale no przy sporcie powiedzmy, że zawodowym, no to się zdarza, ale to nie są jakieś poważne kontuzje i to nie jest tak wyłączenie z treningu na miesiąc czy więcej, tylko powiedzmy, nie wiem, jeden trening odpuszczę, jak jest taka potrzeba i później dalej wracam i wszystko działa, więc tak jakby spanie, właśnie regeneracja taka aktywna, typu właśnie pójście na spacer, że nie, że moje życie to jest jedzenie, spanie i leżenie na kanapie, bo niestety wbrew obiegowej opinii to nie działa, nie? Więc tak jakby warto się ruszać i dbać o to, żeby to wszystko było sprawne, plus też chodzenie jest bardzo dobrym, powiedzmy, że narzędziem do tego, żeby nasze ciało było takie, powiedzmy, odżywione, bo sobie pochodzimy, poruszamy się i możecie sobie to sprawdzić, tak jakby, że nie wiem, jak pójdziecie sobie na spacer, to zamiast leżeć na kanapie albo siedzieć i, nie wiem, grać na komputerze, to jak pójdziecie sobie na spacer i następnego dnia pójdziecie na trening, to raczej wasza mobilizacja przed treningiem będzie wymagać mniej niż więcej pracy i powinno pójść wam lepiej, bo spacer dobrze wpływa na to, żeby właśnie nasze ciało funkcjonowało dobrze, nie?
Okej, jak najbardziej zgadzam się. Z mojej matematyki w międzyczasie wyszło, licząc plus minus te 7 godzin plus półgodzinno, godzinno, godzina 15 drzemka. Wyszło mi, że gdzieś koło 8 godzin łącznie ci się zbiera, jeśli chodzi o sen, czyli w sumie super. I tu też mogę wtrącić od siebie, że jeśli macie właśnie taki problem, że macie czy jakąś zmianową pracę, czy taką pracę, że nie jesteście w stanie jakby rano spać nie wiadomo jak długo, bądź też położyć się wcześniej spać, chociaż wiadomo, że byłoby to najlepsze, jakby żeby ten sen był jednolity, jednostajny, tak jakby żeby to było te 8 godzin, ale faktycznie już też trochę sporo ja ze swojej strony jakby badań poczytałam na ten temat i widzę, że też coraz więcej innych osób zajmujących się czy dietetyką, czy lekarzy się z tym zgadza, że nawet jeśli dosypiacie właśnie to pół godziny, godzinę w ciągu dnia, czy nawet położycie się na 2-3 godzinną drzemkę, jeśli macie pracę zmianową, ważne jest to, żeby właśnie ten czas po prostu sumarycznie był Taki, żeby faktycznie dać swojemu ciału czas na to, żeby się zregenerowało. Okej, w takim razie z mojej strony, jakby jeśli chodzi o pytania, to myślę, że to wszystko. Jeśli chodzi o ten sezon startowy, na pewno też zrobimy sobie jeszcze z jedną albo dwie rozmowy, jeśli Łukasz nie będzie miał mnie dość. Właśnie a propos tego, co robi konkretnie na fizjoterapii, bo myślę, że też to będzie ciekawe dla Was, bo Łukasz chodzi w sumie na fizjoterapię, ale też na terapię do osteopaty. Zgadza się?
Tak.
Zgadza się. I faktycznie ta osteopatia też jest bardzo ciekawa, więc z tej strony też będę chciała, żebyśmy coś takiego omówili sobie, ewentualnie jakieś pojedyncze momenty z gabinetu może też nagrać. No i na pewno nagramy Wam jakiś dzień jedzenia i w taki dzień wolny od treningu i w dzień treningowy, może jak już te treningi będą trochę cięższe, bo też wygląda to trochę inaczej. Twój brzuch po ciągach jest specyficznym brzuchem, tak więc tutaj też opowiemy Wam trochę, jak to wygląda, czy to zawsze trzeba jeść pokorek i myślę, że dla wielu osób też to będzie zaskakujące, że Łukasz wcale nie jest wielkim chłopem ze względu na to, że leży tylko i wyłącznie na kanapie. W takim razie dziękuję Ci bardzo za rozmowę i przy okazji zapraszam Cię ponownie, wykorzystując tą sytuację, że wszyscy to widzicie. No i jeśli chodzi o tematykę podcastów, jeśli macie jeszcze jakiś pomysł, co byście chcieli usłyszeć od Łukasza, to śmiało piszcie w komentarzach, a ja bardzo dziękuję. Myślę, że dużo informacji, których część osób się <laughs> których część osób się nie spodziewała w sumie od Ciebie usłyszeć, tak myślę, bo obiegowa opinia jest pewnie raczej taka, że właśnie no.
Dziękuję bardzo. Niepotrzebnych. Spodziewanie się czegoś po rudym to jest naprawdę zaskoczenie.
<laughs> Myślę, że większość osób się nie spodziewa, że chodzisz 12 tysięcy kroków albo robisz różne inne rzeczy i myślą, że jesz chyba tylko i wyłącznie batony, tak więc dowiedzieliście się już, że nie. No i widzimy się w kolejnym odcinku.